Szczęść Boże, z tej strony ksiądz Łukasz Walaszek. Serdecznie Was pozdrawiam i też chciałbym się do Was zwrócić z pewną propozycją. Chciałbym Was serdecznie zaprosić na rekolekcję, którą będę mieć zaszczyt poprowadzić wraz z panem Stanisławem, redaktorem Radia Droga. Rekolekcje rozpoczną się w najbliższą sobotę, to jest dziewiętnastego grudnia o godzinie dwudziestej. Pierwsza nauka, druga nauka w niedzielę o godzinie dwudziestej i trzecia nauka rekolekcyjna w poniedziałek o godzinie dwudziestej trzydzieści w ramach audycji Na Styku. Wszystkie te nauki będzie można właśnie odsłuchać w Radiu Droga, ale także na kanale YouTube'owym naszego radia. Serdecznie Was zapraszam. Temat rekolekcji, który chciałbym zaproponować, brzmi w następujący sposób. Prorok Eliasz, człowiek taki jak my. Prorok Eliasz to człowiek, o którym można by nakręcić film, gotowy scenariusz na dobry hollywoodzki film. To człowiek, który zmagał się z samym sobą, z problemami, z trudnościami, z depresją, ale także człowiek, który mocą Pana Boga zdziała wiele cudów. Zapraszam Was serdecznie. Może znajdujesz się w takim momencie życia, kiedy Ci jest trudno, kiedy masz jakiś problem, kiedy zmagasz się z depresją, kiedy pytasz się, jak wytrzymać w tym świecie ogarniętym przez koronawirusa. To rekolekcje dla Ciebie. Zapraszam serdecznie, zapraszam do słuchania i serdecznie, serdecznie Was pozdrawiam. Pa, pa.